Witam Was, moi kochani, naturalnie. Dawno mnie nie było. Nowy rok, nowe filmiki, nowe wideo. Dzisiaj bym coś wyjątkowego takiego chciała, coś, co, was, co Wam obiecywałam na temat tego, od czego zacząć taką drogę slow life, slow beauty. Jak odejść od tych takich zwykłych kosmetyków i jak zacząć podróż właśnie z automasażem, z ćwiczeniami jogi twarzy, jak przestać lubić te sztuczne, jak ja się to śmieję w cudzysłowie, zapachy chemii, które sama mam przyjaciółkę, która bardzo lubi po prostu takie sztuczne zapachy, nie przeszkadza jej to kompletnie. Oczywiście nie jest tego świadoma do końca i nie rozróżnia takich sztucznych od naturalnych, ponieważ się nimi nie otacza, więc dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć właśnie o tym, jak, jak dostrzec te naturalne zapachy i uwierzcie mi, że jak dos- będziecie obcować już tylko z tymi naturalnymi, to tak jak mnie zapewne będą Wam e, przeszkadzały te sztuczne i będziecie chcieli się jak najwięcej pozbyć ich w swoim życiu, e, tych, tych zbędnych. E, więc słuchajcie, najlepiej zacząć powoli, małymi kroczkami, tak jak wszystko. I oprócz tego, że zaczynamy oczywiście na zewnątrz swój detoks, to także warto od wewnątrz. Ja też dużo teraz mówię o japońskiej diecie wodnej, o której kiedyś już czytałam, nie do końca tak stosowałam i nie pilnowałam tego. To jest taka dieta, która polega na piciu ciepłej wody, ale z odrobiną soli, najlepiej kłodawskiej. To jest taki jakby naturalny bioizotonik, więc fajnie działa i na naszą skórę, i, i bo jak wiemy, trzeba o siebie dbać od wewnątrz, żeby na zewnątrz pięknie wyglądać, więc same stosowanie cudownych kremów albo nawet olejków nie pomoże nam. Więc zacznijmy faktycznie od zrobienia czegoś z szacunkiem dla swojego ciała, dla, dla swojego organizmu, ku naturze, żeby po prostu poczuć, że faktycznie dużo rzeczy nam szkodzi na co dzień, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Dzisiaj tylko Wam tak nakreślę temat, myślę, że będę jeszcze często do tego wracać. Więc taki krótki może przewodnik, od czego właśnie zacząć. Jak ja zawsze Wam, swoim pacjentkom, czy na warsztatach mówię, co wyeliminować, czyli wyeliminowujemy ze swojego życia i z pielęgnacji to, co nam jest zbędne, małymi kroczkami, tak jak mówię, czyli stopniowo, po jednym na przykład produkcie i zamieniamy to na fajny jakiś organiczny produkt, żeby poczuć po prostu różnicę i żeby też nasza skóra, bo to często się też dzieje tak, że jeżeli odstawimy automatycznie wszystkie, wszystkie takie tradycyjne kosmetyki drogeryjne, i zastąpimy je naturalnymi, to często zrażacie się, ponieważ Wasza skóra po prostu nie jest przyzwyczajona i wyrzuca to na zewnątrz i mówi nam o tym głośno i po prostu wyrzuca, robi taki detoks, czyli to, co wszystko sztuczne przyjmowaliśmy, czy nasza skóra, organizm do środka, on to teraz ta skóra nasza i organizm wyrzuca. Więc to, że na przykład mamy, że zaczyna nam się skóra przetłuszczać, to nie jest wina często olejków czy, czy kosmetyków naturalnych, tylko to, że, że nasza skóra nie bardzo wie, co się dzieje i, i próbuje się bronić. Tak samo jest z pielęgnacją włosów, jak zaczynamy je olejować, czy zaczynamy używać tak zwanych suchych szamponów, to jak wiemy, one najpierw są przesuszone bardzo, a później jak dopiero się wyrówna, taka naturalna regeneracja się nam zrobi, to po tygodniu, po dwóch dopiero widzimy, że faktycznie jest efekt wow. Ale nie tak zwany efekt wow, czyli od razu, tylko, tylko właśnie z, z czasem. Więc musimy najlepiej zrobić właśnie teraz, tak jak czy macie urlop, czy, czy pracujecie zdalnie, po prostu nie wychodząc z domu, nie stresować się tym, że, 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 że coś tam Wam się nie będzie podobało w swoim wyglądzie i żeby dać po prostu taki sobie czas, tydzień, mówię, do dwóch tygodni. I od czego zaczynamy? Jeżeli stosujecie właśnie takie tradycyjne, drogeryjne kosmetyki, zacznijcie sobie powoli czytać to, co macie na opakowaniach w składzie. Czy rozumiecie to, co, co pisze w tym składzie? Im dziwniejsza nazwa, często jest to po prostu nic dobrego. Są oczywiście nazwy często łacińskie, których nie rozumiemy, to możemy sobie łatwo przetłumaczyć. Ale myślę, że czy, czy po angielsku znacie podstawowe słówka, więc jeżeli na przykład w kremie jest dużo aqua, czyli wody, no to znaczy, że, że tam nie ma zbyt dużo, może nie, nie ma nic złego, ale jest dużo wody, więc za wodę, po prostu za wodę płacimy. Ważne, żeby czytać, co jest na początku składu, więc tego, co jest, jaki jest składnik na początku, tego w kremie jest najwięcej. Żeby nie było silikonów, parabenów. No dużo jest takich składników, ja myślę, że zrobię taką listę też kiedyś, których unikać, ale mówię, wszystkie takie składniki, których nie znamy, nie wiemy, to prawdopodobnie są, tak jak w konserwa-, jeśli chodzi o konserwanty w, w, w jedzeniu, są po prostu nam zbędne. Drugą drogą jest coś takiego, żeby sobie wybrać jeden olejek. Nie musimy od razu kupować nie wiadomo jakich kosmetyków drogich, bo takie naturalne też często są dużo droższe, albo drogie po prostu, albo nas nie przekonywują, więc zacznijmy albo sobie robić takie proste domowe kosmetyki, albo po, po prostu zacząć robić sobie takie domowe zabiegi. Lub też kupić sobie jeden olejek, którego zaczniemy używać na przykład jako serum na noc. Czyli zamiast kremu położymy sobie olejek, zobaczymy, jak ta skóra też wygląda. Zamiast toniku zacznijmy używać sobie hydrolaty. Może to być tonik skomponowany z paru hydrolatów czy z jakichś składników. Ja osobiście polecam Wam, żeby zacząć sobie po prostu od dobrej jakości octu jabłkowego, który jest świetnym tonikiem, fajnie regeneruje, fajnie wyrównuje pH skóry, które jest bardzo ważne. W lecie uważajmy, bo jest po prostu nie, nie może być poddawany na słońce bezpośrednio po, po użyciu, ale tak i na włosy jest super i zwęża pory, więc i działa tak antybakteryjnie, więc ma bardzo dużo zastosowań, jest proste, nie jest to drogie i możemy sobie sami, tak jak mówię, przelać do buteleczki i zacząć stosować. No i co jest jeszcze ważne, żeby, żeby nie używać nadmiar kosmetyków, bo to też jest częsty problem, że używamy nadmiernie kosmetyku, za dużo kremu, zapychamy sobie. No i polecam, żeby zacząć sobie robić masaże, bo to też yy, automasaże i ćwiczenia, zobaczycie, że naprawdę nasza skóra sama dużo yy, się regeneruje i nie potrzebuje dużo składników. Oczywiście witamina C, inne takie mm, preparaty są oczywiście wskazane jak najbardziej, ale to mówię, jeżeli chcecie zacząć taką drogę, yy, zaczynacie taką drogę do, do organicznej pielęgnacji, to y, nie wszystko od razu, ja też nie wszystko stosowałam od razu. Myślę, że jak się wkręcicie i tak fajnie y, zajawicie, jak się to mówi, to, to po prostu samo później to przyjdzie, zaczniecie sobie albo robić, albo kupować, będziecie już znać te takie półprodukty, olejki i inne składniki, więc będziecie bardziej obeznane. E, więc tak, eliminujemy zbędne kosmetyki, takie, które widzimy, że faktycznie mm, nie służą nam. Wprowadzamy przynajmniej jeden jakiś taki składnik, kosmetyk organiczny, czyli na przykład ocet jabłkowy, olejek i stosujemy go i obserwujemy naszą skórę. No i wykonujemy automasaże i nie zapominajmy też o piciu ciepłej wody, czyli japońskiej diecie wodnej. Ważne jest to, żeby obserwować tą skórę, bo jeżeli nie będziemy jej obserwować, no to też i nie zaczniemy później eliminować innych tych swoich kosmetyków. Oczywiście kosmetyki kolorowe też są ważne, jakie używamy, ale mówię, wszystko powolutku. Zacznijmy po prostu eliminować te kosmetyki drogeryjne, które używaliśmy do tej pory. Myślę, że Wam coś podpowiedziałam, mam nadzieję taką, dawajcie koniecznie znać. Myślę, że kolejne też, w kolejnych odcinkach też zrobimy już konkretne, dam Wam takie przepisy, co można fajnego wprowadzać. Jeśli chodzi o olejek, taki najprostszy olejek makadamia, Fajnie się zachowuje przy, przy wielu skórach, bo też z olejkami jest tak, że nie każdy faktycznie może odpowiadać do, do każdej cery, więc y, takie dość uniwersalne i fajnie działający właśnie jest olejek makadamia. Buziaczki i pięknego dnia.